Siema, witajcie u na kanale. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jak ustawić sobie rozdzielczość cztery na trzy, to jest poradnik. Nie zapomnijcie o subskrypcji, muszę to szybko nagrać, ponieważ ja mam jakieś problemy techniczne i no. Także tak. Pierwsze, co musicie zrobić, to klikać sobie na mysz, na tym, jak się nazywa? Na... No Boże, na tym boardzie, gdzie masz wszystkie klawisze, czyli na... <laughs> Jak to się nazywa? Na tym, co tak piszecie cały czas, Boże. Mm. Klawiaturze, Boże, jestem debilem. Klikacie sobie na klawiaturze y, ten taki znaczek od Windowsa i R. Piszecie tutaj AppData, klikacie OK. Local. Fortnite Game szukacie teraz. To jest oczywiście ten, teraz jest poradnik, jak ustawić sobie rozdzielczość cztery na trzy. Klikacie config, config tutaj, Windows Client, Game User Settings, tutaj musicie wejść prawą myszką, prawym przyciskiem myszy, najechać na tym i odklikujcie sobie ten dla, od, tylko dla odczytujących. Klikacie o zastosuj i ok, ok. Czy muszę sprawdzić teraz, czy to działa. Tak, mam. Także ok. Wchodzi teraz normalnie już na tym prawym, lewym przyciskiem myszy i szukacie tutaj takiego czegoś okienka jak yy, Resolution Size X i wpisujecie to, co ja mam. I tutaj jest. Tutaj. Wpisujecie to, co ja mam, czyli tysiąc czterysta czterdzieści i tysiąc osiemdziesiąt. Tutaj tak samo, tysiąc czterysta czterdzieści i tysiąc osiemdziesiąt. Oś... Co? tysiąc... Nie, czemu to jest tysiąc osiemset osiemdziesiąt? To jest tysiąc osiemset, tysiąc osiemset, tysiąc, tysiąc osiemdziesiąt. I już bez tego X E E trzy L, bo nie wiem, czemu to tu mam, ale dobra, nieważne. I tutaj też na dole schodzicie trochę. Tu tak samo macie. Discrete, coś tam, coś tam, Strix, Twitch. Tu macie po prostu osiem klatek pod tym. Jest tysiąc czterysta czterdzieści i tysiąc osiemset, tysiąc osiemdziesiąt. tysiąc czterysta czterdzieści i tysiąc osiemdziesiąt. Tak samo musicie zapisać. Wszystko tak samo. Jak już to zapiszecie, klikacie plik, zapisz, wychodzicie, yy, klikacie prawym przyciskiem myszy na to samo, Game User Settings, właściwości, no i tylko dla odczytujących, zastosuj i ok. Wychodzicie znowu, no jakby macie już to, macie tą rozdzielczość cztery na trzy już, w, tylko w Fortnite, tylko w Fortnite jak na razie ją macie. No jakby już sobie wejdziecie, wejdziecie do, wejdziecie do Fortnite'a, to już sobie wejdźcie do Fortnite'a, tam już powinniście ją mieć. Ja już nie będę wchodził, bo po prostu coś mi nie nagrywa, jak jestem w Fortnite na tej rozdzielczości, tylko na O B S-ie mogę nagrywać, jak mam, no. Także tak, teraz sobie wchodzicie sobie, jeżeli chcecie. I tak, teraz, teraz mam poradnik, jak nagrywać na O B S-ie.
Jak nagrywać na O B S-ie? Aha, bo mi się Fortnite już tutaj wczytuje. Chyba już niech będzie wczytywany. Usunąłem sobie kamerkę, sorki. To już mam teraz automatycznie, że mi się tutaj to wczytuje. To jest ten gamepad, to też będzie. Jak ktoś, to jest też poradnik będzie. O, jest Fortnite. Jak ja to zrobiłem, że... Jak ja to zrobiłem, że mi nagrywa tego pad. Tutaj mi wszystko nagrywa. Musicie sobie wejść w plusik. Kliknąć sobie przechwytywanie okna. Klikacie OK. Oczywiście już musi być Fortnite uruchomiony. I musicie tutaj być, mieć Fortnite Client. A tutaj klikacie nie automatyczne, tylko Windows Graphics, coś tam. Tak, klikacie OK. Jakby to już macie. No, to są te dwie. Jedną sobie po prostu usunę to. O, usuń. I teraz tak, jak już nagrywacie na tej rozdzielczości cztery na trzy, ja już to wszystko mam. Wchodzicie w ustawienia, żeby tak cały ekran wam prześwitywało. Wchodzicie w... W, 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 w gdzie to jest? Mm. Teraz muszę to znaleźć, poczekajcie. A nie, sorry. Klikacie na tym prawym przyciskiem myszy na ten cały obrazek. Albo na, po prostu na tutaj na to. Klikacie przekształcenie obrazu, edycja przekształceń, potem klikacie. I tutaj klikacie rozciąg, yy, tryb ograniczenia i tutaj klikacie rozciągnij do granic. Rozciągnij do granic, klikacie zastosuj. No jakby macie już to wszystko, nie? Macie już jak mieć gamepada. Do tego gamepada jeszcze chcecie mieć, załóżmy, nie? Kamerkę najpierw załóżmy, bo to jest bliżej. Yy, klikacie urządzenie do przechwytywania wideo. Klikacie OK. Tam, no i macie jakby. Yy, musicie wejść tutaj w konfiguracja, konfiguruj wideo. I musicie wideo, musicie sobie włączyć speed, żeby szybciej wszystko nagrywało i było wszystko ładnie odczytywane. I potem wchodzicie sobie w gumma, bo to jest jakby najważniejsze. I tu macie cienia i to. Jak musicie sobie ustawić jak chcecie. Tu macie, nie wiem, jakieś w ogóle bez sensu rzeczy. Tak moim zdaniem, bez sensu tego ustawiać. Yy, tak, pyk. A tu macie, sam swoje nie wiem co to jest, bo tu nic nawet nie pokazuje, nie zmienia się nic. Sobie na pięćdziesiąt. A to, to jest takie czerwone. No to jest dla mnie bez sensu też. To jest też ciemność. Ja sobie to ustawię na pięćdziesiąt. I tu tak samo, na pięćdziesiąt. No jakby macie już, nie? Klikacie sobie zastosuj i ok. I klikacie też ok tutaj. Ja sobie klikam anuluj, bo nie potrzebuję tego. I o, chyba klikacie ok. Zmniejszacie.
Klikacie ok, zmniejszacie. No jakby macie tutaj w prawym górnym rogu. Teraz gamepad. Wchodzicie sobie w tego. W... Też wchodzicie w Fortnite, też wychodzicie. Wchodzicie sobie w Google Chroma. W Google Chroma se wchodzicie. Wpisujecie Gamepad Viewer. Wchodzicie Gamepad Viewer. Już mam wszystko. Gamepad Viewer mam. Wchodzicie w Gamepad Viewer. I teraz musicie mieć pada. Klikacie cokolwiek na padzie. Musicie go oczywiście podłączyć. I tak. Klikacie tutaj Player One. Wybieracie, na jakiej platformie gracie. Z których z tych, no, w którym padzie gracie. Ja mam PlayStation White. Znaczy, może Xbox White. Klikacie tutaj ustawienie tutaj, w lewym górnym jakby tutaj jest, tym tutaj. Klikacie Generate U R L. Klikacie lewym przyciskiem myszy na ten cały tutaj link. Wychodzicie już z tego. Z, z, z Google'a wychodzicie, wchodzicie sobie z powrotem do tego. Yy, plusik klikacie, przeglądarka. Klikacie ok, to nazywacie, stwórz nową. No tam nazywacie sobie jak tam chcecie. Usuwacie to, co tutaj jest. I jakby tutaj wszystko to wklejacie. Klikacie ok i macie tego pada, klikacie coś na tym padzie, brawo, super. I pomniejszacie go. Jakby, o, przed, w lewym górnym, czy tutaj na przykład, nie wiem, jak chcecie. O. O. Teraz będę dalej nagrywał na tym, na tym, na, na O B S-ie. Także dobra, już jestem. Yy, wchodzicie sobie w, przed w tryb kreatywny, teraz wam pokażę, że, że to działa wszystko. O Boże. O Boże, dobra, wchodzicie sobie. Kreatywny klikam. No i macie tą rzecz cztery na trzy jakby. Czekajcie, tylko sobie usunę, usunę sam kamerkę, sobie usunę, bo jest tutaj niepotrzebna. Pyk. Tak. No nie, usunąłem to, co... Boże, usunąłem Fortnite'a niechcący. Poczekajcie, bo usunąłem Fortnite'a niechcący. Muszę z powrotem go przywrócić. O. Szybko to robię, bo doświadczenie już się ma, nie? Teraz muszę to zmniejszyć tylko. Sekundka. O Boże. Myli mi się cały czas to samo wszystko, bo... Kurde. O. Widzicie? Muszę do granic. Ok. Czekajcie. Już wiem, że jestem w Fortnite, tylko że tutaj muszę wszystko pozmniejszać. Jak tam powinno być.
O. I jakby macie tą rozdzielczość cztery na trzy już. Usunę kamerkę. O. Macie też pada. Yy, tutaj wchodzę z powrotem do Fortnite'a. Pyk. O. Macie. Jakby tą rozdzielczość cztery na trzy. Macie, macie. Wszystko jest git, bo macie rozdzielczość cztery na trzy i możecie się z niej... Aha, okej. Okay. Możecie się jak najbardziej z niej cieszyć, bo moim zdaniem to jest super pomysł, żeby tak sobie nagrywać na rozdzielczość cztery na trzy. O, przepraszam, bo teraz od, od, zabrało głos na chwilę. Yy, masz, fajne jest granie na rozdzielczość cztery na trzy. Ja w ogóle nagrywanie jest fajne, bo no łatwiej się edytuje, na przykład tego normalnie na, na szesnaście na dziewięć bym tego nie zrobił. szesnaście na dziewięć, no tak. Yy, to jest bardzo trudne, na przykład takie coś. Znaczy, na myszce to tak każdy sobie umie, nie? A teraz klikam na padzie, nie? Możecie sobie zobaczyć nawet. To jest bardzo łatwe teraz. Jakby, szczególnie jeżeli macie bindy moje. Się wam zaraz pokażę. Myślałem, że to jest jeszcze jeden schod, czy coś. To jest bardzo łatwe do, do, do teraz, no, do grania na tym. Na takiej rozdzielczości. I polecam wam to serdecznie. Ja osobiście gram, będę na niej grał. O. I ten. To wam też polecam, to jest tylko na kompa. Każde kompy są takie same. Tak samo. Znaczy, żeby tak to zrobić, to są tak, to jest tak wszystko takie same. No i jakby ja będę na niej grał, ponieważ no, łatwo się na niej gra. Łatwo wina zrobić. I ogólnie nie polecam na niej grać na solo, znaczy nie na arena, bo to po prostu takie, wiem z doświadczenia, że lepiej się gra na sześć na siedem niż na, na arenie. Dlaczego to wam nie powiem? Musi, możecie się sami przekonać. Czy to jest wasz wybór, na czym będziecie grali? Jak będziecie grali? To jest wasz wybór. No. I no, jakby to było na tyle, nie? I jeszcze jedną informację dla was mam. Yy, założyłem ten kanał z Olcorkiem. Z, yy, pogadaliśmy sobie dzisiaj jeszcze rano. Gadaliśmy ze sobą. Obgadaliśmy różne tematy na temat naszych customów, live'ów i tak. I chciałem wam też również podziękować za to, że wbiliście tysiąc yy, w ten dzisiaj nawet to zrobiliście. Wbiliście tam nam Olcorkowi na, na ten, na TikToka dziewięćdziesiąt dziewięć plus obserwujących. Nie wiem, jak to się stało w ogóle, bo nie rozumiem. Jakby.
Nie rozumiem, jak to się stało. I bardzo dziękujemy. Jak dobijemy tysiąc obserwujących, to oczywiście będzie kod twórcy. Customy będą robione. I polecamy dalej obserwować nasze kanały. Znaczy jakby mój kanał. I no. Polecam obserwować TikToki, bo chcemy kod twórcy, bo zaraz będzie pewnie zakaz na TikToki. Na w Polsce pewnie też może być zakaz. I chcemy mieć jak najszybciej ten kod twórcy, żebyśmy go po prostu mieli. Na customy będą customy o gifta i w ogóle wszystko. Macie wszystko, już wam pokazałem. No i pozdrawiam was wszystkich. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, poradnik, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie, żebym bardziej to wam tłumaczył, bo teraz tak szybko, nie? Bo teraz moi rodzice przyjdą. <laughs> Tak, na przykład teraz tak nagrywam. Ale nieważne. Yy, jeżeli chcecie, żebym wam bardziej wytłumaczył, oczywiście piszcie. No. No to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo lecimy po sto subskrypcji. Także dziękuję wam za oglądanie, to by było na tyle. To by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. No, no i do zobaczenia na następnym odcinku. Siema.